Robi wrażenie, co? W sumie szkoda, że większość tego, co tu obrabiamy, nadaje się tylko do fab folderów. To co? Gotowy, żeby zająć się waszym nagraniem?
Nie wiem. Może zróbmy przerwę. Cały czas czuję, jak tamten chłopak. Chyba mam dość.
Wi, nie mamy czasu. Skup się, proszę.
Okej. Możemy zaczynać. Tylko muszę połączyć się z T-Bug.
Zaraz, zaraz, z kim?
Netrunnerka z mojej ekipy. Zna się na zabezpieczeniach. Podpowie mi, na co zwracać uwagę w trakcie edycji materiału. To chyba nie problem.
Szczerze? To spory problem. Nie umawiałyśmy się na coś takiego, F.
Evelyn, bez udziału T-Bug wiele tu nie zdziałam.
Judy, proszę.
On chce tu wpuścić Netrunnera, rozumiesz? Kurwa. Jaką mam gwarancję, że podłączy się tylko do tego materiału?
Ja ci to gwarantuję.
Jasne.
Pomóż mi tylko jeszcze ten jeden raz, a obiecuję, że wszystko się ułoży. Tak, jak planowałyśmy.
Okej, dzwoń do tej T-Bug i wjeżdżamy w ten braindance.
Cześć, Vi, co tam?
Hej, słuchaj, mam tu materiał z Konpeki Plaza. To Braindance.
Konpeki? Kurwa. Tak właśnie myślałam.
Nie jesteś sam?
Jestem tu z Evelyn i Judy. Są w porządku. Pomagają mi z ogarnięciem tego materiału.
Mhm. Dobra, mów, o co chodzi.
Potrzebuję twojej pomocy. Nie wiem, na co zwracać uwagę, gdy już będę w środku.
Oprowadzę cię po tym braindance'ie. Podpinam się do twojego sprzętu. Musisz dać mi dostęp. Otwieram port 1779. Jest pod bezpiecznym protokołem. Dobra, wchodzę. Powinieneś dostać wezwanie właśnie teraz.
Zaakceptowałem. Jesteś gotowa?
Sekundka. Okej, jakość połączenia sprawdzona. Ustawiam nam tymczasowy lot. I jestem. Wszystko gotowe.
Odpalaj, Judy.
Vi, musimy się dowiedzieć, gdzie Yorinobu trzyma relik. Oglądaj uważnie.
Jesteś tylko kawałem mięsa do rżnięcia?
Evelyn. Ona... Poczułem jej przerażenie. O, ale błyskawicznie się opanowała.
Powiedziałem nie.
Oni mi za to zetną głowę.
To zginiesz w słusznej sprawie.
I pauza. Weźmy się od razu za sam początek. Nie będziemy się pałować ze wszystkim po kolei, jak w wypadku tego.
Super.
Cholera, kamery. Wbudowane czujniki ruchu, reakcja na sygnatury termiczne, system IFF.
Dasz sobie z tym radę?
Ta, jeśli tylko dostanę się do ich wewnętrznej sieci. System alarmowy. Najnowszy firmware, ale ptaszki ćwierkają w BBS-ie, że ta wersja jest dziurawa jak sito. Wygeneruję klucze i podrobię ich sygnatury.
Jesteś tylko kawałem mięsa do rżnięcia.
To zginiesz w słusznej sprawie.
Ale ja...
Rozgość się, proszę.
Słyszę coś? To dźwięk wentylatorów i systemów chłodzenia. Chyba serwer. Jednostka sterująca urządzeniami w apartamencie.
Zaraz to skończę.
Musisz podsłuchać tę rozmowę, Vi. Tam może być coś ważnego.
Zaraz to skończę.
Program jest wciąż w fazie testów. Ta technologia w obecnej postaci nie przyjmie się na rynku.
Wkrótce się przekonamy.
Proszę porozmawiać ze swoim ojcem. On temu projektowi poświęca szczególną uwagę i na pewno będzie w stanie wytłumaczyć ryzyko, jakie...
Mój ojciec to pozbawiony jakiejkolwiek wizji starzec, któremu się wydaje, że jest wieczny, a wszystko wokół niego niezmienne.
Ja nie powinienem nawet tego słuchać.
Ale posłuchasz jeszcze tego. Saburo jest oderwanym od rzeczywistości despotą, zawieszonym w jakichś skostniałych wyobrażeniach o świecie, którego już nie ma. Którego może nigdy nie było. Nie dogadaliśmy się przez 20 lat. Nie dogadamy się i teraz.
Proszę przynajmniej zapoznać się z dokumentacją i dopilnować, by relik był przechowywany w odpowiednich warunkach.
Przyjąłem do wiadomości.
Słyszałeś? Gdzieś tutaj jest dokumentacja dotycząca reliku. Rozejrzyj się.
Gdzieś tu jeszcze jest źródło dźwięku. Chyba się zbagowało.
Jakichś skostniałych wyobrażeń.
Chyba że... Nie, chyba się zbagowało, dobra. To cofnijmy w takim razie nagranie. Chyba tutaj spauzowaliśmy.
Ojciec to pozbawiony jakiejkolwiek wizji starzec, któremu się wydaje, że jest wieczny, a wszystko wokół niego niezmienne.
Ja nie powinienem nawet tego słuchać.
Ale posłuchasz jeszcze tego.
Wow, takiego szampana to jeszcze nie próbowałem.
Saburo jest oderwanym od rzeczywistości despotą, zawieszonym w jakichś skostniałych
Smak jest podkręcony?
Nie.
wyobrażeniach o świecie, którego już nie ma.
Drogi. Wkrótce będziesz pić takie bąbelki w realu.
Którego może nigdy nie było.
Nie dogadaliśmy się przez 20 lat. Nie dogadamy się i teraz.
Proszę przynajmniej zapoznać się z dokumentacją.
Czy to już było?
W odpowiednich warunkach.
Przepraszam, że musiałaś czekać.
Szczęście jeszcze nie zaczęłam się nudzić. Wszystko w porządku. Wyglądasz na zdenerwowanego.
Za chwilę mi przejdzie.
Okej, momencik. Tutaj jest coś do zeskanowania. I pojawiło się nie da. A, dzień dobry.
Wieżyczki automatyczne. Najnowszy model skanerów. Jednostka centralna podłączona do ich systemu.
Możesz je wyłączyć?
Z zewnątrz nie będę miała szans. Muszę najpierw sprawdzić, w jaki sposób są podłączone do systemu. Wszystkie ich systemy bezpieczeństwa podłączone są do wewnętrznej sieci hotelu. Musimy zdobyć Flatheada, inaczej nie wyłączymy tych systemów.
Bez niego się nie obejdzie.
Nie ma szans. A przynajmniej ja nie mam lepszego pomysłu.
Okej, czy to się zbagowało, czy jeszcze jest jedna rzecz, którą mogę zeskanować?
Nie. Zostały nam jakieś dropsy? Ostatnio było po nich fajnie.
Szafka przy łóżku.
Mam pomysł. Zaraz do ciebie dołączę.
Bardzo miło, ale chodź już.
Sekundkę. Szukam czegoś odpowiedniego.
Chmury. Angelika Milotti. Twój moment w chmurach. Okej, czyli był w chmurach? Okej.
Czuję, że ci się spodoba.
Okej.
Naładowany, zabezpieczony. Dobrze wiedzieć, nie zapomnijcie o tej spluwie w trakcie skoku.
O, jest.
Według tych instrukcji relik musi być przechowywany w specjalnym kontenerze termicznym. Chodzi o utrzymanie stałej niskiej temperatury.
Czyli co? Nie wyciągać go z lodówki.
Lepiej nie, moglibyście go uszkodzić. Włącz w edytorze wykrywanie warstw termalnych. To powinno ułatwić znalezienie miejsca, gdzie Yorinobu trzyma relik.
Okej, cofamy. Tutaj dość konkretnie. Czekaj. Może skonać to.
A, klimatyzacja. Standardowy model na wyposażeniu hoteli tej klasy. Temperatura zgadza się z wytycznymi dokumentacji, ale ukrycie biochipu w takim miejscu nie wchodzi w grę. Za duże ryzyko uszkodzenia i wahań temperatury.
Więc cofniemy jeszcze trochę. Tutaj jest <laughs> sławny komentarz. Więc go posłuchajmy.
No, no, Donagis. Być może pan Arasaka ma powód do świętowania. Naprawdę myślisz, że relik mógłby być tutaj przechowywany? Za niska temperatura, za duże ryzyko wahań.
Nie, wydawało mi się. Jest. To? Nie. To jeszcze nie to.
To zwykła kuchenna chłodziarka w zabudowie. Poziom temperatury nie zgadza się z wytycznymi. Tu nic nie znajdziesz.
O, jest.
Na pewno będzie w stanie wytłumaczyć.
Tada! Ukryty safe.
Mamy sygnaturę termalną, która pasuje do specyfikacji z dokumentów.
Czyli tutaj Yorinobu musi trzymać kontener.
Mhm. Mamy to. Dobra robota. Chyba mamy już wszystko. Wychodź z edytora.
Masz wszystko, co trzeba?
Tak, tyle wystarczy. Dzięki. T-Bug, mamy to. Rozłączam się.
Dobra robota. Widzimy się wkrótce.
Kasuję wasze dane z serwera i pamięci podręcznej. Jakby co, nie było was tutaj.
Jej!
Zostaw go sobie. Dopiszę do rachunku Evelyn. To przenośny edytor. Obsłuży też inne braindance'y. Ma twoje pliki kalibracyjne. Nie jest tak dobry jak mój, ale jakoś sobie poradzisz.
W dodatku bez narażania cię na ryzyko. Sprytnie.
A propos ryzyka, tak sobie patrzę na was i wiecie, co widzę? Żywe, gadające trupy.
Może zacząć bałaś.
Potrzebowaliśmy tego nagrania, Judy. Znacznie ułatwi nam robotę.
Serio? To nagranie zaprowadzi nas do grobu. Jeśli Arasaka dowie się, że to macie, jesteście martwi. Ja jestem martwa.
Judy, odpuść. Nikt się o niczym nie dowie.
Evelyn, nie wybieraj drogi na skróty. W ten sposób nie wygrasz z tym miastem. Bądź ostrożna.
No jasne, że będę. Zresztą pogadamy za chwilę.
No, drogie panie, skoro macie coś do pogadania, to ja się zmywam.
Przejdźmy się.
Okej.
No, co myślisz?
Nie boisz się, że już po skoku Arasaka prześwietli wszystkich, którzy mieli styczność z Yorinobu?
To będzie długa lista z nazwiskami grubych ryb o wiele wyżej postawionych ode mnie. Jak myślisz, komu przyjrzą się najpierw? Im? Czy takiej szarej myszce jak ja?
Okej, co teraz?
Vi, zrób to zlecenie tylko dla mnie. Bez dzielenia się zyskiem z nikim więcej. Bez żadnych pośredników. Bez Dexa.
Czyli chcesz wychujać naszego fiksera? Wiedziałem, że coś tu jest nie tak.
Dex jest tylko pośrednikiem, całkowicie zbędnym.
Evelyn, nigdy nie pogrywasz z fikserami. To jedyna reguła Night City, której każdy najemnik zawsze się trzyma.
Ale jeśli będziemy sprytni...
W ten sposób zrujnujesz reputację, a bez reputacji jesteś w tym mieście nikim. Jesteś pewna, że chcesz to zrobić?
Zadaj to pytanie sobie. Chcesz do końca życia użerać się z kosiarzami? Czy w ciągu jednej nocy stać się legendą? Twój wybór.
Mowy kurwa nie ma. Dex dał mi szansę. Zaufał mi.
Teraz to ja daję ci szansę. 50%. Z taką sumą na koncie Dex nie będzie ci już do niczego potrzebny.
Nie, Evelyn. To nie tylko kwestia kasy.
Myślałam, że jesteś najemnikiem, że to zawsze jest kwestia kasy.
Ale nie za plecami kogoś, kto mi ufa. Przykro mi.
W porządku, nie było pytania. Ale wiesz co?
No.
Obyś był tak skuteczny jak naiwny. W razie czego dzwoń. Prześlę ci swój numer.
Okej.
Powodzenia. Zmykaj. Muszę jeszcze pogadać z...
Nie, nie, nie.
A, nie musiałem dzwonić nawet.
Pan V. Masz dla mnie wieści.
Warto było przejrzeć to nagranie z Konpeki.
T-Bug już do mnie dzwoniła, analizuje materiał. A co z Flatheadem?
Jeszcze nic, zaraz się tym zajmę.
T-Bug mówi, że bez tego robota nie ma szans na dotarcie do chipu. Więc do dzieła, panie V.
Taką delikatną masz tę buźkę.
Spokojnie, spokojnie.
Wchodzisz, nie wchodzisz?
No dobra, to teraz mogę zadzwonić do Meredith Stout. Zastanowić się, po czyjej stronie stanę. Przeklikałem. To teraz weźmy... Mam level upa. Już to będzie wkrótce drugi level up. Będę musiał... Ja miałem przerwę od nagrywania przez te problemy z gardłem. Będę musiał się zastanowić, w co konkretnie jeszcze chcę iść, ale chyba w budowie ciała jestem najbliżej. Nie, bez sensu. Wysportowanie muszę jakoś podbić. Podbijanie tego cholerstwa jest takie upierdliwe. Dobra, nieważne. Zadzwonię do Meredith Stout.
Stout, skąd masz ten numer?
Mam nie tylko numer, ale też informacje na temat zaginionego transportu.
Uspokój tego skurwiela! Mów, co wiesz, szybko.
Wiem, że bez tego transportu będziesz mieć kłopoty, więc słuchaj uważnie. Spotkajmy się i zobaczmy, czy możemy sobie pomóc.
Zobaczymy, czy możemy sobie pomóc. Pierwszy zjazd ze Skyline Drive w stronę NID. Podkładką jest kanał burzowy. Tam się spotkamy.
W sumie to ja użyję tego. Pykę. Jest i mój wóz. <clears throat> Przez się będę poczuł tego orzecha. Chyba, że mam dużo hajsu na dzień dobry, więc będę mógł sobie od razu kupić solidny wóz. Jak tylko dostanę informację o tym, że mogę go kupić.
Tymczasem czeka mnie dość nieprzyjemna pogadanka. Ale można z niej trochę wyciągnąć, więc hej.
O, jest. Zaraz. To ty do mnie dzwoniłeś.
No.
Tak.
Myślałeś, że będziesz mnie szantażować, skurwielu? Stawiać warunki? Postaw teraz, kurwa, warunki.
Jezu, Meredith!
Zamknij pysk! Sonda gotowa?
Gotowa.
Odpowiadaj na pytania. Tylko bez pierdolenia. Jesteś tutaj sam?
Powiem ci, kto jest sam. Ty. Jeżeli nie znajdziesz tego transportu, to jesteś ugotowana. A nikt nie chce ci pomóc.
Zamknij pysk! Sprawdzić teren, na wszelki wypadek. Antony Gilchrist. To on jest twoim kontaktem? To on dał ci namiary na konwój Militechu?
Nie mam nic wspólnego z Militechem.
Potwierdzam.
To skąd tyle o mnie wiesz?
Wszystkie korporacje działają tak samo. Znam zasady, które panują w waszej grze. Posłuchaj mnie. Wiem, gdzie jest transport i mogę ci pomóc. Proszę tylko o małą przysługę.
Mówiłem ci, kurwa, przecież ci mówiłem, że nie jestem jebanym kretem!
Uciszcie go.
Wypuść mnie, wypuść mnie natychmiast!
A jego puśćcie. Niech powie, o co chodzi.
Nie można było tak od razu.
Nie wkurwiaj mnie. Mów, czego chcesz.
Potrzebuję robota, model Flathead. Muszę wyciągnąć go od ludzi, którzy cię okradli. Pozwól mi go zatrzymać, a wtedy ci ich wystawię.
Jak chcesz się z nimi dogadać?
Będą oczekiwać, że im zapłacę. Zrobię to. Albo zabiorę go siłą.
Niech będzie. Jeden warunek. Zapłacisz moimi pieniędzmi.
Przecież ten chip to podpucha. Kiedy podepną go do terminalu, wpuścisz im wirusa.
To prawda.
Czyli jeżeli coś pójdzie nie tak, to do mnie będą strzelać, nie do ciebie. Chcę wiedzieć, w co mnie pakujesz.
To algorytm śledzący transakcje finansowe. Nic, czym powinieneś się przejmować.
Ech, no dobra. Wszystkiego dopilnuję.
Wystarczy, że użyją chipa, więcej cię nie obchodzi. Jeżeli spróbujesz mnie przekręcić, dowiem się i znajdę cię.
Popełniasz błąd! Ta kurwa jest na liście do odstrzału! Zabierze cię ze sobą na dno!
Do zobaczenia. No, więc tak, mogę tego wirusa wypieprzyć z chipu. Wtedy faktycznie będzie do odstrzału. Bo mogę zadziałać w porozumieniu z nią. Różnica nie jest wielka. Tak naprawdę jedna różnica jest taka, do kogo, kto będzie do mnie strzelał i to wszystko. Więc no. I możemy ruszać po Flatheada. Co tam się ciekawego dzieje, chciałbym wiedzieć. Kosiarze. <laughs> O, czas kogoś zakosić. Tylko znajdę jakieś ładne blokum. I weźmy się do roboty. Nie mogę nauczyć protokołu. No dobra. Okej, nie będę strzelał, są z daleka. Ty!
Płoń! Ciekawe, czy się zjara do zera? Zjara, okej, spoko. To tak. Tu jeszcze z takim wirusowym. Dance, dance, revolution, revolution, are you ready? Ej. I jeszcze cię przegrzejemy. Co mi szkodzi. Czy oni się tu jeszcze między sobą? Kosiarze? A, Maelstrom.
No to teraz wszystko jasne. Trafiłem, chuja!
Serio? Ja też nie trafiłem i co? Nie chwalę się. Bitch. <laughs> Okej. To teraz, skoro już wojnę gangów mamy z głowy, można wszystko zgarnąć. No to i goście sobie poradzili, widzę, we własnym zakresie też. Ciekawe, ilu padło w wyniku nie mojej akcji. Czy to ilu frajerów podkosiło mojego expa? Dobra. Na czym to ja? A jeżeli chcę atletykę podbudować, to muszę cały czas się wysilać. Teoretycznie powinienem chyba biegać między punktami, jak będę później te niebieskie robił, kiedy mi się otworzy reszta miasta. No well. No to do Jackiego i teraz...
Co słychać, Night City? Z tej strony Stanley. Może to tylko plotka, ale chodzą słuchy, że ktoś w mieście przekroczył kolejną granicę. Łapówki odchodzą do lamusa. Już niedługo nikt z nas nie będzie pewien, czy podejmuje samodzielne decyzje, czy pada ofiarą podprogowej manipulacji. Dokąd zmierzasz, Night City?
Drake.
Okej, jesteśmy na miejscu. Oh, shut the fuck up.
No, jesteś.
Jestem, jestem. Usunąć tego wirusa, czy nie?
Opowiadaj, co ustaliłeś.
Czekaj, co to? Nie mam pytań.